Siemano, z tej strony Max i dzisiaj jest ze mną Florian i Kacper. I słuchajcie, yy, dzisiaj będzie Max mówi.
Siema. Robimy Max, y, Max Movie Challenge.
Jej! Słuchajcie.
Jak nie wykonamy, to po tyłku będzie.
Tak, yy, kacze dupy. O, kacze dupy.
Ale raz, ra, raz, mocno, porządnie.
He.
Nie.
Dobra, yy, pierwszy, yy, Max mówi.
Ty też gram!
Dobra, mamy kolejnego uczestnika Barteła.
Ej.
Yy, to wchodzi na YouTube'a, więc proszę się nie popisywać, bo to wchodzi na YouTube'a. Dobra. Pierwsza rzecz! <laughs> Pierwsza rzecz! Biegnie się tutaj tą trasą dookoła. Trzy razy i zbiórka znowu na ławce w tej samej pozycji.
Raz, dwa, trzy!
Start! No start!
No nie było Max Movie!
Było! Pierwszy Bartek, za nim Florek, a Kacper w czarnej dupie. Mateusz tam siedzi se. Kacper po raz drugi okrąża! I uwaga! Kacper! Kacper! Ci wskoczy na to?
Ja znowu czekam.
Kacper, ale skakać trzeci raz już byłeś! No niestety! Kacper by wygrał, ale przegrał. Wygrał Florek. Kacper! Gdybyś od razu wszedł, gdybyś teraz wszedł, nie, nie robił tego okrążenia, to byś wygrał.
Zaczynamy od lekkości.
No ej!
Lekko, lekko, a potem zaczynamy mocno.
Ale nie, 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 stop, stop, stop. Dobra.
Miałem się zamoczyć tylko nogi.
Dobra. E, oczywiście dajcie lajka i suba, nie przedłużamy.
Tak jest!
<laughs> Jezu. Dobra.
Ej, co? Jaką dwunastkę?
E, Mateusz Idson, to jest miejsce V I P a.
Siedemnastkę, serio?
Teraz zbiórka przy huśtawce.
Trudno!
Zbiórka przy huśtawce, uwaga!
Gdzie?
Przy huśtawce.
Wygląda na to, że się posikał. X D. Ej!
O Jezu, tutaj mamy burdel z Florkiem. Kacper co rozwiesił rzeczy iks de. Halo, zbiórka! Ej!
Ej, no? Ale nie było Max mówi.
Max mówi zbiórka, kurde.
Ej, gdzie?
No mówiłem! Przy huśtawce, Jezu.
Klap! Nie klap! Robię falę!
Wyzwanie! Uwaga! Max mówi ustawić się w linii.
Fortnite!
Zróbcie im kacze dupy. Zróbcie im kacze dupy. Max mówi, zróbcie im kacze dupy.
Nie!
Max mówi, zróbcie im kacze dupy, no bo oni się nie...
Czyli pochlapać.
No. Wali sobie pety, gościu.
Nie do ciebie, sorry.
Nie pochlapać, tylko poklepać! Jaki typek!
O!
Max mówi wojna na wodę!
Wojna!
Uuu!
A ja idę, idę oglądać.
Nie, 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 tutaj jest miejsce V I P a. My to wrzucamy na YouTube'a.
Wiem.
Aaaa! Ej, panie! Panie! Wyjazd! Wyjazd, panie!
Ja odpadam!
Zjeżdżaj!
Ja odpadam!
Zjeżdżaj!
Ja, ja nie chcę być cały mokry.
Ja odpadam. Simon mówi stop! Simon mówi koniec! Max mówi koniec! Jezus Maria! Max mówi wszyscy na ławkę!
Ja nie, bo ja bym...
Na ławeczce, panie! Max mówi zbiórka na ławce. Słuchajcie.
Bartek, ty grasz? Gram.
Uwaga!
O nie! Florek, twoja bluza! Nie. O nie! Panie, panie! Podaj. Ej, ja mam anginę, durniu. Halo.
No, zostawcie łapkę, zostawcie jedną, jedna łapka, jedna łapka w górę, yy, ten, jedna, jedna angina mniej.
I robimy następny odcinek.
Dla Kacpra. I oby teraz chłopcy nie byli chorzy. Szczególnie na łeb. Bo im chyba coś odbiło.
Dobra.
Już z tego cieknie, iks de.
Durny ten. Serio, mam całe wszystko
Nie.
rozwalone. Ała!
Dobra, Simon, Max mówi zbiórka na ławce.
Ej, a, wojna z Mateuszem!
Max, Max mówi... E, macie?
Zasłaniasz kamerę.
Nie. Nie zasłaniam.
To ma iść. O, o. O, o. O, o. Chowaj.
Kontuzja. Wiju, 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 wiju. Kacper.
No już! Mamy znać prawdę, że jestem mokry?
Mam okulary mokre.
Co? A ty nagrywasz na YouTube?
Tak! Dobra, e, chłopaki, ubierajcie buty.
Jej! My,
Gramy mecza. Tam z chłopakami starszymi.
my z Mateuszem nie gramy, prawda?
No to nie moja sprawa. Kacper sobie niebieskie skarpetki.
To
Dobra, e, my się zbieramy. No i co? Teraz będziemy grać mecza. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć! Jezu, jak to się wyłącza? O, dobra, tutaj. Cześć!